Gdy wszystko jest ponure i pada deszcz, znam niezawodny sposób na gorzkie łzy. Wyciągam stary zeszyt sprzed kilku lat. Ortograficzne błędy w nim szczerzą kły. I śmieję się wesoło, o polska piękna mowo, czy jest na świecie drugi taki kraj, gdzie ucho z okiem walczy, gdzie słyszeć nie wystarczy, gdzie mrówka, skuwka, rów, przepiórka, żal. Pewnego razu miałam okropny sen. W zamkniętym ulu nagle znalazłam się. Królowa obrażona więziła mnie, bo słowo pszczoła ciągle pisałam źle. W zeszycie kolorowo, czerwono i różowo, pszenica źródło, prośba, kłótnia, lód. Słowniki pod poduszko, wierzchołek, humor, łóżko, już coraz lepiej piszę istny cud. I śmieję się wesoło, o polska piękna mowo, czy jest na świecie drugi taki kraj, gdzie ucho z okiem walczy, gdzie słyszeć nie wystarczy, gdzie mrówka, skuwka, rów, przepiórka, żal. W zeszycie mój kochany przyszedł już czas na nosie wszystkim błędom wesoło grać, rodzicom zatroskanym odetchnąć dać i pani od polskiego przestać się bać. Ja pisałam źle? Ja pisałam źle? Czy ja pisałam źle? Ja pisałam źle! W zeszycie kolorowo, czerwono i różowo, pszenica źródło, prośba, kłótnia, lód. Słowniki pod poduszko, wierzchołek, humor, łóżko, już coraz lepiej piszę istny cud. I śmieję się wesoło, o polska piękna mowo, czy jest na świecie drugi taki kraj, gdzie ucho z okiem walczy, gdzie słyszeć nie wystarczy, gdzie mrówka, skuwka, rów, przepiórka, żal.